Witam, witam kochani. Miał być krótki filmik o tym, jak moje raczki się odżywiają, jak jedzą, jak zachowują się przy jedzeniu. Tutaj jak na złość pierwszy do jedzenia dopadł Blue Bolt, no i drobnotki nadobne też próbują coś skubnąć, ale tam z tyłu, o, widzimy, zbliża się, wyczuł pewnie pismo nosem. Raczek pilnuje swojej groty. Zobaczymy, czy tutaj podejdzie do swojego ekokorytka i zacznie się dożywiać. Co tutaj o tych raczkach mogę powiedzieć? To są mikroraczki, dorastają do maksimum 4 cm. Zbiornik, w jakim powinny się znajdować, to zbiornik dwudziestoparolitrowy. U mnie są w mniejszym, 3 sztuki mam. Są w zbiorniku 15-litrowym z krewetkami Blue Bolt i z drobnotkami nadobnymi. Ślimaków tutaj nie wliczam. Jeżeli chodzi o ilość miejsca w zbiorniku, no u mnie jest go mniej niż to mówią wszelkie wytyczne. No ale zobaczymy. Kupiłem je na własne ryzyko, zobaczymy, jak będą się tutaj zachowywać. Widzimy pięknego raczka, jak się dożywia. Postaram się jak najbardziej tutaj zbliżyć ujęcie, żeby to fajnie wyglądało. Idzie drugi. Pewnie będzie przepychanka przy korytku, zobaczymy. O, o, ho, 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 ho. Wszyscy widzieli ten piękny i jednak to będzie mój obiad, a nie kolegi. Zobaczcie, szczypce są w ruchu, odnóża też i próbuję teraz nasz raczek zabrać. O, zabrać pożywienie i gdzieś je sobie schować, pewnie do tej jaskini. Ale drobnotka też tutaj próbuje sobie skubnąć. Drobnotki bardzo lubią wszelką taką roślinną karmę, która jest dla krewetek czy raczków. Też sobie tutaj ucztują razem z nimi. Widzicie, ta samiczka tutaj sobie też łapie drobinki o jedzenie, jakie się unoszą w wodzie. O, mamy, raczek nadchodzi i będzie wymiana zdań z kolegą odnośnie tego, kto ma zająć się jedzeniem. <laughs> I tak to, moi drodzy, wygląda.
Obserwować te zwierzątka to czysta przyjemność. Zobaczcie, no bardzo ładny, jest bardzo ładny. Może nie jest jakoś super kolorowy, ale obserwowanie tych raczków daje wielką radochę. Zachowują się bardzo ciekawie. Tak jest, zmierza z kulką jedzenia do swojej jaskini. A tutaj dla tego delikwenta zostały resztki, którymi też się zadowoli i na pewno sobie poskubie ich. Dość, dość, dość spore ich zostało, więc głodny nie będzie. Nie potrafię jeszcze odróżnić płci tych zwierzaków. Mam 3 sztuki i jestem na 100% pewien, że jakaś parka się tutaj w tej trójce gdzieś znajdzie. Dobierze się taka parka, ale nie potrafię jeszcze rozeznać płci, jeżeli chodzi o te raczki. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Kto ma miejsce w swoim zbiorniczku, jak najbardziej polecam. Takie raczki są świetne, świetne w obserwacji. Kochani, pozdrawiam serdecznie, miłego weekendu i czekajcie następnego filmiku.